Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Ollikowski, a to kolejny odcinek z Farminga na moim kanale. W dzisiejszym odcinku yy, Sandomierski Rolnik. Na samym wstępie możecie zostawić suba i lajka na moim kanale, jeżeli film wam się oczywiście spodoba. A plan na dzisiejszy odcinek jest taki, że zaczynamy siewy. Więc co, powoli możemy się zabierać do roboty, możemy sobie otworzyć y, naszą bramę y, do silnika, możemy wziąć naszego y, John Deere'a, naszego konia pociągowego na gospodarstwie, który po prostu wszystkie ciężkie prace są y, dla niego, więc możemy zabierać. Y, ogólnie podczas nagrywania y, ostatniego odcinka po nagraniu y, nie zapisałem gry i po prostu wyszedłem, a wiecie, autosave'a nie ustawiam na te save'y tam, gdzie nagrywam, ponieważ jak się mnie zapisze gra, a odcinek źle, wiecie o co chodzi, wyjdzie, to po prostu nagrałem go drugi raz. E, już miałem tak raz przypadek, że po prostu no autosave mi zapisał, więc y, no nie fajnie. A, a więc tak, e, no gdzie my jedziemy ogólnie? E, ogólnie jedziemy na... E, mm, jedziemy, wiecie o co chodzi, na sklep. Zatankujemy sobie nasz siewnik troszkę, zasypiemy tam ziarna. E, I no myślę, że tak. I ogólnie to może na gospodarce mogło się troszkę różnić, ponieważ no nie nie oglądałem filmu. Robiłem to tak, wiecie o co chodzi, miałem tam do rozsiania nawóz i tak wapno oczywiście i tak dalej, co nie? Chciałoby się coś powiedzieć, że zrobiłem coś więcej poza odcinkiem niż... Yy, ale no, ważne, że jest yy, nadrobione to wszystko to, co było. Yy, więc co, lecimy sobie, najprawdopodobniej będziemy sobie siać to pole tutaj po prawej. Myślę, że zsiejemy tutaj sobie jakieś pszeniczkę albo coś. Zobaczymy, no chciałem sobie jakieś misje dzisiaj robić. A jakieś są misje? Jak są, to może coś zrobimy. Opryski ogólnie wszędzie są. No, wszystkie, wszędzie opryski, transport, więc no wiecie o co chodzi, no nie, nie bardzo. Yy, I no. Yy, możemy sobie jechać tutaj. Yy, myślę, że kupimy troszkę tego i troszkę tego. Ile mamy czego? Yy, soi mamy trzydzieści jeden procent. To myślę, że kupimy sobie tego. Yy, myślę, że kupimy sobie tego nasiona oczywiście. Yy, dwa. Tak, kupimy sobie dwa. I tego kupimy sobie jeden. Yy, ale kupiłem nie te worki, sorry. Kupiłem nie te worki, ale myślę, że to i tak wejdzie na raz wszystko, więc yy, tak mi się wydaje. Przynajmniej taką mam nadzieję, że wejdzie wszystko na raz. trzydzieści jeden procent jest, no powinno wejść to na raz, nie ma co. Następnym razem sobie kupimy następne inne worki, które mam z modyfikacji. Teraz po prostu wiecie co, zapomniałem mi się troszkę. Tym bardziej, że ostatnio tak długo nie grałem w tym save'ie, że Bo może się zdarzyć. Yy, a widzicie, ogólnie to miały być testy już yy, nowego ciągnika, ale stwierdziłem, że po prostu yy, odłożymy sobie ten następ-, nowy ciągnik na następny sezon, ponieważ yy, szykuje się kombajn na wymianę, więc yy, ogólnie no też by się to przydało dokupić troszkę areału, co nie? No następny sezon myślę, że ciągnik i areał będzie ok. Co zasiejemy? Jak mówię, zasiejemy sobie może pszenicę. Oj, bo tutaj przyjechaliśmy. Rozkładamy i rozkładamy. Zmieniamy narzędzie. Oczywiście. Takie, bo wiecie, po pracy to wiecie, jak to można sobie nagrać, takie na szybko coś. Żeby nie by, żeby zbyt długo nie zeszło się z tym, a siedziałem i myślałem, żeby co, tu, co by tu nagrać na dzisiejszym odcinku. Miałem w planach jakieś na przykład y, kopanie buraków na misjach, albo coś mi tak korciło, wiecie, i jakoś y, przyspieszałem ten czas, to może nie, nie czas, ale wiecie o co chodzi. Y, resetowałem po prostu, wychodziłem z save'a i wchodziłem z powrotem do tego save'a i miałem cały czas, no, zmieniały mi się oczywiście misje, ale cały czas nawozy. I trochę przyspieszyłem czas od godziny siódmej, cofnąłem sobie troszkę czasu i przyspieszyłem do tej siedemnastej i uprawa mi się nic nie zmieniło i nadal są wszędzie opryski i nawozy. A więc no postanowiłem, że nagramy sobie siewy. Yy, potem jeżeli będę miał czas, to zrobimy coś kreatywniejszego bardziej. Bynajmniej mam taki plan, ponieważ yy, no wiecie jak to jest. I też może wymieni-, wymienimy sobie na jesień oczywiście, yy, siejemy pszenicę oczywiście ozimą, yy, na jeś-, na wiosnę, przepraszam, wymienimy sobie opryskiwacz nie, ale wymienimy sobie rozsiewacz do nawozów, bo widziałem, że jest nowa atrakcyjna oferta w Amazonie. I spróbujemy sobie Amazona, zobaczymy jak to będzie szło. No, przetestować to na pewno przetestujemy, a czy kupimy, to zobaczymy. Zobaczymy jak to będzie. Ogólnie to, yy, jak to nagrywam, to jest nadal sto dwadzieścia jeden subów, nie wiem. Yy, jak dostaję jakiegoś suba, to po kilku godzinach dostaję un suba, więc wiecie, mnie to tam jakoś nie rusza, nie? No jeżeli ktoś chce, to może zostawić suba oczywiście. Yy, zachęcam. Yy, a więc tak, no zwierzętom, świnkom oczywiście, ile mamy świnek? No bo niedługo trzeba będzie sprzedać, dwadzieścia pięć, no to tak do ile tam jest, do stówki. Do stówki będziemy sprzedawać, teraz będzie coraz szybciej nam te świnki mnożyły się, ponieważ ich jest, będzie więcej i no wiecie o co chodzi, będzie więcej po prostu, nie? Yy, będzie się szybciej mnożyły. Yy, dobra, lecimy sobie w... No mamy już, <laughs> można powiedzieć, że sześć minut odcinka i mamy połowę pola zasianą, więc no tak można powiedzieć, że to bardzo szybko leci. I nie wiem, czy nie przejdziemy sobie na inne pole, albo może coś świnkom ogarniemy.
Przydałoby się w końcu jakąś miniaturkę zrobić. Cały czas jest pod światło, ja nie wiem, jak ja pracuję o tych godzinach. Nie, jakoś jest pod światło wszędzie ta miniaturka. Będzie najprawdopodobniej jednoczłonowa, bo z drugiego członu nie mam co zrobić, a dwie miniaturki, wiecie o co chodzi. W tej samej pracy to tak yy, nie bardzo. Chyba że coś ogarniemy jeszcze na szybkości, jakieś prace tutaj. Yy, bo nie miałem żadnego planu na dzisiejszy odcinek, tak mówiąc. Yy, chciałem też kukurydzę kosić, ale no jak widzicie nie ma nigdzie. Kukurydza i buraki albo no, ziemniaki niekoniecznie. Yy, miałem jeszcze w planach jeszcze no, no zapchać ten kanał po prostu prezentacją mojego głównego save'a, na którym bardzo dawno grałem. Yy, ale nie wiem co tam na, na nim dzieje, więc yy, wolałbym nie pokazywać jak na razie. Chyba że będziecie chcieli, to mogę pokazać. Mój główny save, na którym gram bardzo, bardzo dużo teraz, to nie gram. Yy, ale grałem bardzo dużo wcześniej, no tam czterysta godzin ponad chyba, o ponad pięćset prawie. Przegranych mam no prawie wszystko, wszystkie zwierzęta, yy, wiecie o co chodzi, ale yy, no maszyny nie są największe. Kombajny oczywiście, yy, mam tego New Hollanda największego. Yy, tego Fendta nie kupuję, ponieważ header ma mały, a nie kupuję headerów innych kombajnów. No na pewno kupię w przyszłości, jak nie będę miał co z hajsem robić, wiecie o co chodzi. A jak na razie to nie kupuję. No, osiem minut odcinka prawie. A ja y, prawie kończę pole, więc no taki krótszy odcineczek. Myślę, że y, nic się nie stanie, jak będzie po prostu jakoś większa, lepsza praca, po prostu to będzie coś dłuższego, a że nie miałem zbytnio nic zaplanowanego na, zaplanowanego na dzisiaj, to y, nie chcę zanudzać po prostu. Pojedziemy sobie ze środka, bo dawno nie jeździłem ze środka John Deere'a, a bardzo mi się podoba w środku, jest taki petarda jest po prostu zrobione w środku. Tak mi się podoba, że szok. No i że możemy troszkę posiać ze środka, to wiecie jak to jest, zawsze coś lepiej, co nie? Jeśli chodzi o kanał, to jest powoli się rozwija, jak mówię. Powoli, ale będzie czas. Nie wszystko naraz oczywiście, nie? W sumie to nie ma o czym gadać na odcinku takim nawet ośmiominutowym, dziewięcio, nie ma o czym pogadać, ale wiecie. Yy, też nadal czekam na tą przesyłkę, która miała przyjść do mnie. Yy, ogólnie jest sobota, jak to nagrałem, czyli jutro to ma wyjść, w sumie to oglądacie dzisiaj, więc yy, tak naprawdę, a ja to nagrywałem wczoraj. Yy, miała przyjść yy, we wtorek, ten co był. Mm, yy, ale no niestety, no yy, tak się stało, że nie ma jej jeszcze nadal. Więc yy, czekamy dalej.
Znaczy ja czekam, bo tam była moja klawiatura oraz ramię do mikrofonu, które, który mikrofon zamówię po prostu z innego sklepu, bo mi się nie chce czekać. Okej, bo i tak już tak długo czekam, więc czekam w sumie już w kwietniu miałem w planach kupić coś nowego. Ale wiecie, o co chodzi, jak to jest, że po prostu, no wiecie, o co skomplikowało sprawy, możecie się domyślać. I no tak się stało, że po prostu zamówię po, po tam, nie? Jeszcze nie mogę zamówić, ponieważ, no czy mogę już zamówić, ale i tak, no moim zdaniem zamawiać wcześniej to jest tak trochę bez sensu. Zamówię sobie akurat, no w poniedziałek to jest dwudziesty siódmy, a dwudziestego ósmego dostawa do magazynu, więc no akurat będzie do mnie. Dobrze, myślę, że do końca tygodnia to tamtego to powinno być. Bo w innym sklepie tam, zaś, tam gdzie zamawiałem klawiaturę i tak dalej, to jest do dwudziestego, trzynastego ósmego, co nie? A tam dwudziestego, dwudziestego ósmego, oj, dwudziestego ósmego siódmego, więc no. Lecimy sobie. Co jest? Czego mi się to rozkłada? Oj. Dwa zderzenia. Ogólnie ten zestaw pięknie wygląda. No nie ma to jak zestawy na tym, na tej mapce. Ogólnie mam takie wrażenie, że ta mapka jest troszkę strasznie pustawa. Jeśli chodzi o F P S, to jest no jak najbardziej plus, ale wiecie, o co chodzi, ona jest ciul duża, w sumie autor mógł troszkę ją pomniej, minimalnie zmniejszyć. Nie robi takich gabarytowych, gigantycznych gabarytów tej mapki. Tylko wiecie, taką mniejszą mapkę. Nie wiem, po co robił te pola tutaj na górze. Czekajcie, gdzie to jest? No tutaj takie, no... Takie jezioro w ciul duże i takie. Tu górę ogólnie niepotrzebnie, tak mi się wydaje, że jest zrobiona. A myślę, że na paru F P S-ach się czy by zaoszczędziła. Mógł w sumie za te usunięcie tam tego trochę terenu po prostu, no wiecie, upiększyć bardziej i te gospodarki tutaj są, co nie? A więc no, no tak to wyszło. Zejdziemy sobie tutaj na gospodarstwo. No, no i myślę, że to byłby na... Jeszcze pojedziemy sobie świnką troszkę ogarniemy. Tepamy się do naszego jelenia. W sumie nasze dwa jelenie są na gospodarstwie, jeden pociągowy, drugi pomocniczy. Sprzątniemy sobie naszym świnkom troszkę i wodę wlejemy. Dobra, pokczam będzie. Taki w miarę szybciutki odcineczek, w sumie o wszystkim i o niczym. I tego jelonka skasowaliśmy, oj. O, wlejemy sobie jeszcze wody. Niech, dobra, bardzo dużo wlaliśmy wody. A więc co, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, taki krótki dzisiaj, co prawda o, o siewach, ale myślę, że nie zanudziłem, więc y, zapraszam na kolejne odcinki, mam nadzieję, że z typowej w środę będzie jakieś, wiecie, bardziej kon- konkretne i myślę, że y, w niedzielę, w sobotę wczorajszy odcinek też był spoko, więc co, do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć.